Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć automatyczny szablon nazewnictwa kampanii reklam na Facebooku. Cześć wszystkim. Dalej kontynuujemy działania nasze reklamowe. To, co Wam dzisiaj pokażę, to będzie szablon nazwy. Szablon nazwy niekoniecznie dotyczy reklam, ale w przypadku reklam jest on chyba najczęściej stosowany. Chodzi o to, że jeżeli tutaj mamy trzy możliwe reklamy, jedną z grafiką, jedną z wideo, jedną z karuzelą, no to w przypadku analityki przyszłej będzie kluczowe, żeby te reklamy się w określony sposób nazywały. Czyli jeżeli ona się tutaj nazywa grafika, wideo, karuzela, no to ja już z poziomu nazwy wiem, co jest w środku. Jeżeli ona by się nazywała 1, 2, 3, no to gdybym później wygenerował sobie jakikolwiek raport, czy zobaczył w Analyticsie, jak się nazywają te reklamy, no to nie wiedziałbym, czy jedynka to jest wideo, czy może jedynka to jest grafika. Więc te nazwy są super kluczowe. No i teraz jest tak, że tworząc bardziej skomplikowane kampanie reklamowe ze złożoną strukturą, no to takie opcje wideo, karuzela, grafika mogą być niewystarczające dla przypadku tych bardziej szczegółowych kampanii, no bo będziemy mieli 5 razy wideo, więc teraz co? Nazwiemy to wideo 5, no i teraz jeżeli nazwiemy to wideo 5, no to znowu będziemy się zadawali to pytanie, które jest wideo 1, które jest wideo 2, które jest wideo 3 i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo podobnie jest w przypadku zestawów reklam, czyli jeżeli tutaj mielibyśmy zestaw reklam kobiety, tutaj mielibyśmy zestaw reklam mężczyźni, tutaj mielibyśmy zestaw reklam Instagram i tak dalej, i tak dalej, jakieś różnego rodzaju wariancje. I w każdym z tych zestawów reklam będziemy mieli kilka reklam, no to teraz tak jakby będzie nam się ciężko zorientować, który jest który i w jaki sposób to później możemy sobie mierzyć. Więc w przypadku tego zostało stworzone takie coś, możemy sobie to zrobić poprzez powielenie, liczba kopii oryginalne, czyli teraz sobie chcielibyśmy, tworząc tą kolejną reklamę, żeby to nie była grafika kopia czy grafika 2, tylko żebyśmy to mogli w lepszy sposób zautomatyzować. Więc tutaj jest coś takiego jak utwórz szablon. W tym przypadku szablon jest, to mogą być pola, możemy z różnych elementów tej kampanii zaciągać informacje do tego, żeby stworzyć właśnie szablon takiej reklamy. Więc ja wam stwórzmy może coś takiego, że to będzie tak. Pierwsza rzecz to będzie nazwa kampanii. Drugim elementem tego pola to będzie zestaw reklam. Niech będzie nazwa zestawu reklam. Albo nawet nie, albo możemy sobie wziąć, żeby to było trochę bardziej zróżnicowane. Ustawmy sobie, dajmy na to płeć. Ustawmy sobie następnie kraj. I kolejną rzeczą, którą sobie damy, to pola z naszej reklamy. To będzie, dajmy na to nagłówek.
I to będzie w tym przypadku jeszcze, niech będzie format reklamowy. No i teraz tutaj oczywiście możemy sobie wybrać separator, czy to ma być kropka, przecinek, średnik, jak to ma mniej więcej wyglądać. No i klikamy sobie zapisz, czyli w naszym przypadku będzie to wyglądało tak, że będziemy mieli taką mniej więcej strukturę tej naszej nazwy. I teraz wam pokażę, jak to tutaj będzie wszystko wyglądało. Czyli jak widzicie, teraz nam zaciągnęło pierwszą element z kampanii, czyli to będą reklamy, drugą to klikniemy sobie wszyscy, no bo nie wybraliśmy płci wszyscy. Trzecia rzecz to jest kraj Polska i tam kolejna rzecz to jest jakiś pojedynczy obraz, no bo tak to tutaj wygląda, że faktycznie mamy tutaj ten szablon z pojedynczym obrazem. No i teraz to, co możemy sobie zrobić, to bardzo szybko tutaj pewne elementy tej kampanii sobie zmodyfikujemy, czyli wejdziemy sobie w ten punkt, żeby to było bardziej dynamiczne. Mieliśmy tutaj lokalizację, tak dobrze pamiętam, i dajmy na to, że to będzie lokalizacja USA, Stany Zjednoczone, dokładnie, i dajmy na to płeć, weźmiemy tylko do kobiet. Dobra. Weźmiemy sobie tylko płeć do kobiet. Kobiet. No i teraz to, co się tutaj dzieje, to w tym przypadku, jeżeli zaciągniemy ten szablon, zresztą on nawet od razu nam skoczył, no to już mamy kobiety USA, pojedynczy obraz. Więc pewne te elementy mogą być zupełnie dynamiczne i gdybyśmy teraz zmienili nie na pojedynczy. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Obraz tylko na reklamę karuzelową, no to z automatu ten nasz szablon będzie się tworzył zupełnie, zupełnie inaczej. No i teraz, jeżeli tworzymy więcej reklam, no to jesteśmy w stanie w prosty, szybki sposób później na podstawie tej nazwy się zorientować, że ten element pochodzi z kampanii, czy może inaczej, ta reklama dotyczy kampanii kobiety, która była skierowana do USA, jest to karuzela i na przykład jest to jakaś tam nazwa kampanii reklamy. Oczywiście te nazwy nie są tutaj najbardziej czytelne, ale mam nadzieję, że podążacie za tą logiką, bo w przyszłości, jeżeli byśmy wzięli sobie taki układ, który by dotyczył wszystkich reklam, tutaj akurat na tym koncie nie mamy wielu takich obszarów, czyli gdybyśmy sobie pokazywali i byśmy zostawili tylko reklamy i tutaj u góry, na dole byśmy mieli wszystkie reklamy z tego konta reklamowego, no to tak naprawdę my będziemy wiedzieli już, z której kampanii, z którego zestawu reklam jest ta reklama, jedynie na podstawie nazwy. Czyli gdybyśmy mieli kilka takich reklam, możemy nawet zrobić taki test na potrzeby tego, żeby to lepiej zwizualizować. Ja sobie to szybko powielę. Tu chcę to nacisnąć.
Ale się oczywiście ukryło pod spodem. Dobra, duplikujemy sobie reklamy. Tutaj sobie nazwijmy to duplikat. W ten sposób, za chwilę to będziemy kasowali. No i teraz tutaj chodzi o to, że już nasza reklama nazywa się zupełnie inaczej. Nazywa się duplikat, bo zaciągnęła zupełnie inny element. I teraz w tym punkcie, jeżeli sobie jesteśmy, wszystko sobie kasujemy, to mamy dwie reklamy, które wyglądają dokładnie tak samo. Są skierowane do tych samych osób, do kobiet ze Stanów Zjednoczonych jest to karuzela i wiemy, że jedna kampania jest z kampanii duplikat, druga jest z kampanii reklamy i po prostu porównując sobie te wyniki, my się już nie musimy przeklikiwać przez te wszystkie zestawy reklam czy kampanie, tylko z tego poziomu jesteśmy w stanie w czytelny sposób się po prostu zorientować, która kampania działa lepiej, która grafika działa lepiej w przypadku, kiedy mamy te same elementy typu kobiety, Stany Zjednoczone i karuzela w tak sam sposób stworzony. Bardzo podobna opcja jest oczywiście w przypadku tworzenia zestawu reklam, czyli w tworzenia, edytowania nazwy, jeżeli chodzi o zestaw reklam, czyli również tutaj możemy sobie stworzyć szablon. W tym przypadku jest to jakiś tam szablon domyślny, czyli kraj plus wiek plus płeć. Można oczywiście sobie modyfikować ten szablon, dodawać inne elementy. I w przypadku kampanii mamy bardzo podobnie, czyli jest tak, że jest to kampania sprzedaż, czyli jaki jest cel reklamowy i jaka jest metoda optymalizacji budżetu i my tutaj możemy sobie w tym przypadku wpisać na przykład, że to będzie kampania XXXXX i to zaciągnie nam tą nazwę tutaj do tego jakby szablonu, będziemy, że to po prostu wiedzieli, że tak się nazywa ten nasz szablon właśnie, który będziemy wykorzystywali. Więc w ten sposób możemy sobie tworzyć, trochę przyspieszać tworzenie reklam. Oczywiście warto się zastanowić, jak ten szablon powinien być skonstruowany, no bo jeżeli on będzie za długi albo za krótki, no to albo nie będziemy mieli wystarczającej ilości informacji, albo będzie po prostu ich przesyt i będzie po prostu to nieczytelne. Ale tworząc takie szablony reklamowe, po prostu w przyszłości mamy prościej zarządzać tymi kampaniami. Nie musimy tych wszystkich nazw tworzyć od początku, tylko są one po prostu zdynamizowane. Dobra, to co? Wielkie dzięki za dzisiaj. Ja to może sobie nazwę tutaj celowo trochę dam jako szablon, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi, bo ta nazwa reklamy nie jest aż tak czytelna, a będziemy sobie tworzyli kolejne elementy tej kampanii. Dobra, wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć.